Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj zabieramy się za challenge jeden pokój jednym kolorem, także zaczynamy. Jak tutaj możecie zauważyć na ekranie, na zewnątrz domu wylosował mi się kolor pomarańczowy. Także mi się wydaje, że nieźle. Domek pobrałam z galerii, aczkolwiek trochę go zmniejszyłam, trochę poprzestawiam, ponieważ nie był taki, nie podszedł mi po prostu. I ogólnie powiem Wam, że nie było źle, jeśli chodzi o ten pomarańczowy, także tu byłam zaskoczona pozytywnie, bo myślałam, że może być trudniej, aczkolwiek dachówka mi nie podeszła. I miałam jakiś problem, bo tutaj nie mogłam tych krawędzi zmienić, także nie wiem, o co chodzi. Jeśli możecie wiedzieć, o co chodzi, jeśli możecie wiedzieć właśnie, o co chodzi, to możecie pisać w komentarzach. I widzicie, taka żarówiasta podłoga. Normalnie myślałam, że będzie jakaś, wiecie, większy wybór, a tu nie. No także już musiałam ją zostawić. Jeśli chodzi o tego, można powiedzieć, losowacza, to będziecie mieć link w opisie. Znalazłam go i tam trzeba tylko wpisać, wiecie, kolory, które macie, chcecie mieć do wyboru i tam klikacie tam te losowanie i od razu wam losuję. Także teraz okna tutaj wstawiam. Powiem wam, z okien niby było dużo, ale jakoś żadne mi tak nie podeszło. Wzięłam takie, aczkolwiek tak średnio mi podpasowało, ale mówię, dobra, zostawię. Wiecie, od środka to było jeszcze gorzej. A wiecie, jak był jakiś inny kolor pokoju, to musiałam zostawić to okno, bo to jednak od zewnątrz. No i miałam też mały problem, powiem wam, ze schodami, bo jak widzicie, to jest ten, to jest bardzo niskie i ten fundament i te schody tak dziwnie wyglądają, ale stwierdziłam, że zostawię już. I jak teraz widzicie, przechodzimy do kuchni i kuchnia w kolorze różowym. Ale powiem wam, że ogólnie finalnie jak ona wyszła, to mi się bardzo podoba. Byłam bardziej negatywnie nastawiona, także cieszę się, że wyszła, tak powiem wam, w miarę okej. No i tutaj wybieramy światło i szukam, ale stwierdziłam, że zostawiam sobie tę chmurkę, bo jest przeurocza, mówię, takie, wiecie, cukierkowego różowej, do takiej cukierkowej różowej kuchni będzie się idealnie nadawała i stwierdziłam, że również dam takie słodziakowe drzwi, bo czemu by nie. No i teraz lodówka. Myślałam, że wezmę tą najdroższą, ale mówię, tam jest, wiecie, trochę białego, mówię, nie będziemy tu oszukiwać. Mówię, weźmiemy taką całą, taki blady róż. Tutaj, jak widzicie, wzięłam blaty, ale później stwierdziłam, że one mi jakoś nie pasują, bo one są bardziej taki fiolet, fiolet wpadają. Także mówię, nie, wolę jakieś inne i znalazłam właśnie w takim pudrowym kolorze różowym z białym, ale mi się wydaje, że to lepiej wygląda niż tamte. Także wymieniłam na ten kolorek. No i teraz układamy blaty dalej.
No, układamy, układamy. Tutaj śmietnik się różowy znalazł, byłam, powiem wam, w szoku, bo myślałam, że nie ma różowego śmietnika, ale jednak jest, ale wiecie, cieszę się, że w ogóle to jest wszystko w kolorze różowym, w sensie i jest, wiecie, i kuchenka, i lodówka, bo jakby nie było, no to troszkę słabo by było. Ale na szczęście się tutaj znalazły rzeczy. No i tutaj dalej blaty, oczywiście musi być jakiś kwiatek, kwiatkę to chyba postawiłam w każdym możliwym pokoju. Naprawdę, ale ja uwielbiam rośliny wkładać do pomieszczeń, także tu w ogóle znalazłam jakiś, nie wiem co to jest, jakiś stojak z jakąś wazą, stwierdziłam, że czemu nie. I w ogóle bardzo mi się spodobał, także nawet nie wiem z jakiego on jest pakietu chyba, czy z podstawki. Stwierdziłam, że go zostawię, bo mi się naprawdę podoba i powiem wam, to jest bardzo fajny challenge, bo można wielu, wiele jakichś tutaj obiektów poznajdować, które się nie używa w rozgrywce, a są naprawdę fajne. I tutaj tak miałam na przykład z obrazami. Na przykład takiego flaminga, ja nie wiedziałam, że mam takiego ładnego flaminga. Albo tutaj postawiłam babeczkę, ale znalazłam coś fajniejszego. Mianowicie tutaj, jak widzicie, jakaś śliczna kawa. W ogóle to tak ślicznie wygląda, że jej, to jest taki cute. I już zostawiałam, bo mówię, akurat w kuchni kawa może być, bo czemu nie? I teraz, jak widzicie, kolor żółty i kolorem żółtym jest jadalnia. To powiem wam, że się trochę przestraszyłam, bo mówię, nie wiem, czy jakąś podłogę znajdę, bo mówię, na ścianę na pewno jaką, jakąś, wiecie, coś znajdę. Jak widzicie, to była taka żarówiasta podłoga, także tak samo, to jest ta sama chyba, co mamy na zewnątrz, przed wejściem. No i tutaj stwierdziłam, żeby to jakoś lekko stonować, to wezmę na ściany właśnie jakiś taki, wiecie, delikatniejszy żółty. Oczywiście firanki, żeby, wiecie, ten pomarańcz trochę zniwelować, żeby aż tak nie było, aczkolwiek i tak ładnie, wiecie, wygląda. No, drzwi tutaj jakieś byle jakie, bardziej takie na zewnątrz, ale mówię, że dobra, nie będziemy kombinować. No i stół. Nie powiem, że ze stołem to tutaj się zastanawiałam. Ale mówię, ten nie jest pełni żółty, ten ma coś. Mówię, dobra, weźmiemy taki, który jest żółty, jakby ma najwięcej tego żółtego, czyli taki tutaj, jak widzicie, elegancki, tak, on mi w ogóle już tu nie pasował. Ale mówię, dobra, wezmę go. I widzicie, tutaj mamy żółte krzesła, wiem, mają brązową podstawkę, ale mi jakoś najbardziej tutaj podpasowałem. Dlatego mówię, bierzemy go. I oczywiście tutaj kwiatuszki teraz są na stoliku i tutaj w ogóle też jakieś kwiatki nawet nie wiem skąd one są. Także i oczywiście musiałam postawić barek. Ten barek jest super. Uwielbiam go, to jest ze stylu dawnych lat, naprawdę świetny. No i tutaj też oczywiście muszą być jakieś plakaty, czy jakieś obrazy. I tutaj tak szukałam, nie umiałam jakoś znaleźć, stwierdziłam, że może kalendarz, bo czemu nie? Ale później znalazłam, o, taki tutaj obraz, można powiedzieć, w pięciu częściach i one mi się bardzo podobają. I zostawiłam go tutaj, nawet nie wiem, czy już coś położyłam, czy nie, ale chyba coś było. Zobaczymy tutaj, jak widzicie, kombinowałam, żeby coś było. O, jednak został taki. I tak się prezentuje efekt końcowy. Mi się wydaje, że nie jest źle.
Teraz kolor szary i łazienka, także tutaj praktycznie powiem wam, nie odczułam jakiejś wielkiej różnicy, ponieważ ja uwielbiam mieć szare łazienki w Simsach, także wiecie, tutaj dla mnie to był pikuś, że tak powiem, yy, zrobienie czegoś, yy, zrobienie czegoś takiego, czegoś takiego w sensie w łazienki w takim kolorze. No i tutaj się, powiem wam, zastanawiam trochę nad lampkami. Jakie te lampki mają być? Czy mają być takie, czy mają być takie? Jest na takich w miarę klasycznych mi się wydaje. Postawiłam na wannę, stwierdziłam, że nie chcę prysznica. Bo jakoś często daję ten prysznic, bo mówię, wezmę to. Kibelek szary był, także ale on zmieni jeszcze swoje położenie, to wiecie, tutaj jeszcze będą przemeblowania. Oczywiście dywanik koło wanny musi być, bo jakby to inaczej. No i oczywiście teraz tutaj, wiecie, jakieś dekorowanie, tak? Coś trzeba pododawać, żeby nie było tak łyso. No, także widzicie, już kibelek zmienił swoje położenie. I za chwilę będziemy się brać za umywalkę, tak. Wzięłam tą umywalkę, po czym stwierdziłam, że jednak nie chcę i chcę inną, ale jednak mówię nie, te nie są takie szare. Mówię, to jednak wróciłam do tej pierwszej, czyli wiecie, ten pierwszy wybór najlepszy, najtrafniejszy. No i oczywiście jakieś tutaj lustro też trzeba było małe dać. I no i teraz oczywiście jakieś tutaj ozdobniki, kosz na pranie, ale nie dam im pralki, teraz sobie zdam z tego sprawę. Trudno. Będą mieli, będą mogli zbierać pranie, ale nie zrobią prania. Trudno, będą chodzili do sąsiadów robić. No i teraz powiem wam, że szukałam tego takich, takiego stojącego. Za chwilę, za chwilę to pokażę wam. Szukałam tego, bo ja to bardzo lubię. Zapomniałam, jak to się nazywa. O, i teraz będę właśnie wchodziła w pakiety. Dzień w spa, ale stwierdziłam, że go nie chcę jednak, no bo nie mieści mi się, a bardzo lubię go dawać w łazience. No i praktycznie już chyba tak tu się skończyło. A, jeszcze okno dam, tak. Jednak z, i oczywiście kolor zmieniam pomarańczowy, no bo jakby to z zewnątrz. No i tutaj jeszcze będzie coś ozdoba na ścianę. No tak łyso mi się w tej łazience zrobiło, to stwierdziłam, że jeszcze dodam. No najpierw weszłam w jakieś plakaty, a później sobie zdałam sprawę, że chciałam wyjść gdzie indziej. W sensie w ozdoby. I tutaj taką półeczkę, można powiedzieć, wybrałam, aczkolwiek na początku nie byłam do niej przekonana, ale ją zostawiłam, jednak bo mi tak najbardziej się pasowała. No i tutaj oczywiście się bawię jeszcze z ułożeniem, ale wyszło ok. I następny pokój, biały i biała, została sypialnia. Także też powiem wam, że nie jest jakoś trudno, ale no wiecie, no nudno trochę, bo wiecie, tutaj przed chwilą szara y, łazienka, a teraz biała sypialnia, ale no co, no tak się wylosowało. No to robimy. Oczywiście no białe zaczynam tutaj od podłogi, później coś na ścianę i światło za chwilę chyba, a nie, światło dam później chyba.
Łóżko, oczywiście z łóżkiem nie było problemu, bo łóżek białych jest naprawdę sporo, tylko żeby było całe białe, to już nie mamy aż tylu opcji. Stwierdziłam, że chcę całe białe i tak mają takie, wiecie, takie jakby trochę szarą poświatę na, można powiedzieć, trochę na kołdrze na początku, ale mówię już dobra, zostawię. No i tutaj oczywiście musiałam dać na okna jakieś zasłonki, żeby było ładnie, coś mi nie pasowało, trochę musiałam je poprzestać, a i tak w końcu zostały tak, jak były na początku, także to jest norma. No oczywiście te jakieś etażerki musiały stać koło łóżka, zegar, zegar zmienił swoją pozycję, później żałowałam, że go w sumie dałam, bo naprawdę on zmieniał parę razy swoją pozycję. O, tutaj szafa na ubrania biała. Była cała biała, także o, to ona też zmienia pozycję. O, tak tutaj. I jestem ciekawa, czy w ogóle simy by tam przeszły, ale chyba tak, bo miałam taką właśnie rozkminę, czy one by tam przeszły, czy by nie przeszły. No ale mi się wydaje, że by przeszły, ale one, wiecie, te simy to lubią utykać w różnych miejscach. Tutaj dałam takie wielkie lustro na ścianę. Chciałam stojące, ale jakoś tak mi nie wpadło w oko. Nie wiem, czy nie była. Ale to stwierdziłam, że dam na ścianę. I oczywiście tutaj musi być jakiś dywanik pod łóżkiem. Trochę go zmniejszam, bo mi się dało za duży. I tutaj szukam jakichś ozdób białych, ale nie wiem, czy ja coś dam później, bo już mi nic nie pasowało, bo wiecie, wszystko było niby białe, ale jakimś kolorem, to stwierdziłam, że nie będziemy aż tak cheatować i po prostu damy coś innego albo nic nie damy, chyba nic nie dałam. No jak widzicie, szukanie tutaj było, szukanie naprawdę, czy to to, czy to to, może coś innego, ale już mówię, dobra, zostawiam. Bez, mówię, będzie biedniej trochę, ale czemu nie? I oczywiście jakiś obraz też musiał być na ścianie. Ten powiększyłam trochę, żeby był po prostu, wiecie, jakoś bardziej współgrał z tamtym. No i tak wygląda sypialnia, także mi się wydaje, że też w miarę okej. I lecimy teraz do kolejnego pokoju. Tutaj stwierdziłam, że biuro. Jak widzicie, biuro zostało czarne wylosowane. Także powiem wam, że troszkę mrocznie, muszę przyznać, się przestraszyłam, bo wiecie, wszystko czarne to ani nie będzie nic widać, dlatego stwierdziłam, że dam taką trochę może bardziej czarno-szarawą, wiecie, wiecie, można powiedzieć tapetę na ścianę, żeby było trochę widniej, że tak powiem, w tym pomieszczeniu. No i oczywiście dywanik też musiał być jakiś mały pod komputer, pod biurkiem. No i tutaj zdecydowałam się na bambusa. Tak, na bambusa, bambusy. Jakoś ładnie mi to wyglądało.
No oczywiście coś jeszcze dałam na okno i tu powiem wam, że chciałam jeszcze coś postawić, ale wszystko było za duże. I później zdecydowałam, że wezmę rzutki. Ale rzutki mi nigdzie tutaj nie pasowały, bo nie można było ustawić, bo coś było, wiecie, przeszkadzało. No to mówię, dobra, nie będzie mieć, nie wiem, chyba dałam właśnie obraz tutaj na ścianę i tak wygląda finalnie biuro, także fajnie. I teraz ostatnia część, czyli salon, jak widzicie, niebieski. I powiem wam, że on mi się najmniej podoba, mimo że uwielbiam kolor niebieski, to muszę przyznać, że tu mi w ogóle nie wyszło, bo nie wiedziałam, na jaki niebieski się bardziej, wiecie, zdecydować, czy najbardziej taki jasny, czy na ciemny, i żałuję trochę, że się tak nie zdecydowałam na, jed-, na jeden. Tutaj miałam trochę mieszania, trochę zabawy, tego wszystkiego było trochę. Także no nie podoba mi się salon, to jest to pomieszczenie, które mi się najmniej podoba. Powiem wam, że bardzo mi się podoba ta kuchnia różowa, mimo że za kolorem różowym nie przepadam, to mi się naprawdę podoba. No i biuro mi się też bardzo podoba. I tutaj oczywiście problemy z oknem jak zwykle, bo nie może być na środku, także czekam na aktualizację, która już nam to naprawi, będziemy mogli przesuwać jak chcemy. No jak widzicie, mamy telewizor i w ogóle jedyny niebieski telewizor to był pingwinek. To powiem wam, że byłam w szoku, bo byłam pewna, że są takie, wiecie, stojące, które po prostu, no są w kolorze niebieskim. To się okazało, że jest tylko pingwinek, także no, no musiałam zostawić, no bo chciałam, żeby mieli te telewizor, no to mają, ale taki mały pingwinek, bo czemu nie? No i tutaj oczywiście pufki, jak widzicie, chciałam takim granatowym, później stwierdziłam, że trochę nie pasuje, no bo jednak wiecie, wzięłam taki jaśniejszy kolor, taki błękitny. No to mówię, no to urządzamy bardziej w tym, aczkolwiek mi się naprawdę nie podoba. I oczywiście kwiatuszek, tutaj też jakaś, jakieś doniczki, tutaj będzie inny kwiatek, taki kwiatuszek. Też jak widzicie, doniczka nie jest taki, w ogóle te zasłony to ja nie wiem, czemu ja dam. Nie wiem, one mi się tak nie podobają i podobają jednocześnie. Także nie taki i w ogóle inny kolor takiego niebieskiego, tak nie wiem czemu, ale zostawiłam je. Coś mi, wiecie, nakazywało je tu yy, zostawić. No i tutaj oczywiście coś też musiałam położyć, żeby nie było tak łyso. Jakiś stoliczek, stoliczek też mi się w tym niebieskim nie podoba. Och, no i tutaj oczywiście dywanik przy wejściu, za chwilę dywanik tam będzie koło telewizora i koło kanapy. Coś jeszcze pamiętam położyłam na ten stoliczek, co tutaj położyłam przed chwilą. Chyba chusteczki, ale później wiem, że zmieniłam na coś innego. Także, no bo nie było, powiem wam, że nic takiego ciekawego niebieskiego, co mogła położyć w takim, wiecie, i wejściu, i w salonie jednocześnie. Ale no, coś się, wiecie, później już pozmieniało i no już tak zostało, nie? No, a to już by był koniec na tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobał challenge, że też sami wzięliście udział w takim samym, też zbudowaliście coś. Piszcie w komentarzach wasze opinie, jak mi wyszło i do zobaczenia, do następnego. Pa, pa!
Is your love enough?
Come on, baby, believe it. Is your love enough?